Yaman i Ali, którzy, delikatnie mówiąc, nie pałają do siebie sympatią, są tak naprawdę braćmi. Mężczyźni nie mają pojęcia, że łączą ich więzy, a prawdę zna już tylko Arif. Czy ich mentor wyjawi im tę tajemnicę? Co wydarzy się w Emanet? Wyjaśniamy. Dziedzictwo, turecki hit TVP, miłośników produkcji znad Bosforu w naszym kraju nie brakuje. W polskich stacjach telewizyjnych przez lata pojawiło się wiele tureckich telenowel, które skradły serca widzów. Prawdziwy szał na seriale z Turcji rozpoczął się u nas wraz z rozpoczęciem emisji Wspaniałego Stulecia. Od tego czasu widzowie zakochali się także m.in. w takich tytułach, jak Elif, Cena Miłości, Tylko z tobą czy niedawno zakończonym Zakazanym Owocu. Duże grono fanów ogląda obecnie Dziedzictwo, Oryk, Emanet, który jest emitowany od poniedziałku do piątku o godz. 16:05 w TVP1. Serial opowiada o losach biznesmena Yamana Kirimli i pochodzącej z biednej rodziny Zeyer, których połączył chłopiec o imieniu Yusuf. Na drodze do swojego szczęścia napotykają jednak wiele przeszkód. Emanet, Ali i Yaman są braćmi. Jedną z największych tajemnic w telenoweli Dziedzictwo jest fakt, że Yaman i Ali są braćmi. Choć widzowie poznali tę prawdę już na początku pierwszego sezonu serialu, ci dwaj nadal nie mają pojęcia, że są ze sobą spokrewnieni. Yaman i komisarz Ali od samego początku nie pałają do siebie sympatią. Pomiędzy nimi dochodziło do wielu konfliktów, a policjant nawet aresztował biznesmena. Być może ich relacje wyglądałyby inaczej, gdyby wiedzieli, że są braćmi. Skąd wiadomo, że Ali i Yaman, a także Zia, są braćmi? Widzowie poznali ich tajemnicę w 81.
Odcinku serialu. Wówczas to mężczyźni wpadli na siebie w barze Arifa i doszło między nimi do kłótni. Wtedy to wyszło na jaw, że o tym, co ich łączy, wiedział tylko Osman, a po jego śmierci jedyną osobą, która zna prawdę, jest Arif. Do tej pory jednak nie zdecydował się powiedzieć o tym Alemu i Yamanowi. Czy Yaman i Ali dowiedzą się, że są braćmi? W najbliższych odcinkach Arif zmieni jednak zdanie i będzie chciał wyznać Yamanowi i Alemu prawdę o ich pochodzeniu. Stanie się to, kiedy w dziedzictwie niespodziewanie pojawi się matka Yamana, Kanan. Kobieta odwiedzi Arifa w jego barze i okłamie go, że jest chora, a przed śmiercią chce prosić synów o wybaczenie. Wyjdzie na jaw, że Kanan porzuciła Alego, kiedy ten był jeszcze małym chłopcem. Arif jednak nie da się jej oszukać i postanowi wyznać Yamanowi i Alemu, że są braćmi. W 331 odcinku Emanet, emisja 28 sierpnia 2024 roku, Arif wezwie do siebie obu mężczyzn. Niestety, nie zdąży wyjawić im prawdy, bo rozmowa z Kanan doprowadzi go do zawału serca. Arif umrze w 332 odcinku Emanet, zabierając wielką tajemnicę do grobu.